Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jak już na wstępie zostało powiedziane, tak naprawdę naszą, nasze dzisiejsze spotkanie z mediami chcielibyśmy poświęcić dwóm zagadnieniom. Pierwsze zagadnienie to to związane z poleceniem ministra zdrowia pana Bartosza Arłukowicza, że mamy przeprowadzić kontrolę we wszystkich oddziałach ginekologiczno-położniczych na terenie naszego województwa. A jakby drugi, drugi, drugie zagadnienie, które chcielibyśmy dzisiaj Państwu przedstawić, to ono się wiąże z tym, że pewne zjawiska, które były zjawiskami niepokojącymi, dostrzegliśmy w ubiegłym roku dzięki nowej pani konsultant wojewódzkiej, pani profesor Janie Skrzypczak. Zaproponowane zostały działania, został przyjęty pewien program. Chcielibyśmy też pokazać pewne opracowanie, które, które zostało przygotowane pod kierownictwem pani profesor, pani Jany Skrzypczak. To opracowanie to taka książeczka adresowana do wszystkich naszych oddziałów gine-, ginekologiczno-położniczych funkcjonujących na terenie województwa. Książeczka Standardy postępowania w oddziale, w oddziale porodowym. Książeczka, która będzie dostępna we wszystkich oddziałach. Bardzo polecam zainteresowanie się autorami tego opracowania. Chcę również wspomnieć, że książeczka, która została wydana właściwie tydzień temu, była prezentowana wszystkim konsultantom z wszystkich specjalności na terenie naszego województwa, też została pozytywnie zrecenzowana. To są te nasze działania, które podjęliśmy już w ubiegłym roku, a które tak naprawdę <clears throat> służą jednemu celowi, celowi obniżenia zgonów okołoporodowych. Korzystając z okazji, chciałbym prosić pana dyrektora o przedstawienie krótkiej informacji.
Ciągła, bo jak rozpoczęliśmy cykl narad i spotkań organizowanych wspólnie z panią konsultant przez Wydział Zdrowia Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego, No, daje konkret-, daje konkretne efekty. Ten wskaźnik umieralności, który jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku wynosił na poziomie sześć przecinek sześćdziesiąt tysięcznych, czyli na sto tysięcy, na, na tysiąc urodzin, na, na, na tysiąc urodzeń, ten, ten wskaźnik był jakby no, plasujący nas, województwo lubuskie, na bardzo niekorzystnej pozycji. Ten wskaźnik, on już się zmieniał po pierwszym półroczu dwa tysiące trzynastego roku. Pani profesor ma już swoje analizy bezpośrednio wpływające z oddziałów położniczo-ginekologicznych szpitali naszego województwa. Zaraz pewnie o tym powie. Nie, nie poprzestajemy tylko i wyłącznie na tych działaniach, o których już pan wojewoda wspomniał. Dodatkowe prace, które zlecił pan minister Arłukowicz, niewątpliwie ten nas, nasz system istniejący, który, który, który realizujemy, dodatkowo jeszcze wzmocnią. No, takie też jest i nasze zadanie jako, jako wydziału. Chcielibyśmy temu sprostać. Nie zawsze nadążamy ze statystyką, natomiast należy zwrócić uwagę jeszcze na jedną bardzo istotną kwestię, mianowicie nierzadko to wszystko wiąże się też z częstotliwością kontroli, z jakością kontroli, którą prowadzimy w ramach nadzoru nad, nad naszymi podmiotami wykonujących działalność leczniczą. I tutaj mo-, może i, i, i jest to jakiś, jakiś, jakiś powód do tego, żeby podać te informacje, ale na przykład w raporcie Najwyższej Izby Kontroli te działania wojewody lubuskiego w zakresie kontroli prowadzonej przez sam urząd, jak i przez konsultantów wojewódzkich, w raporcie z marca ubiegłego roku ten, ten raport jest korzystny również dla działań wojewody. To zostało przekazane, ta informacja została przekazana również konsultantom wojewódzkim w ubiegłym tygodniu na spotkaniu pana wojewody z konsultantami. Chciałbym jeszcze jedną kwestię, oprócz tych szczegółowych informacji, które przedstawi pani profesor, chciałbym jeszcze jedną kwestię poruszyć. Mianowicie to te wszystkie nasze działania, te wszystkie zjawiska, które zachodzą, także niekorzystne, one mają także swoje uwarunkowania społeczne i one muszą mieć odzwierciedlenie w tych działaniach jakby strategicznych, w tych działaniach systemowych. I takie, i takie działania systemowe również są przedmiotem naszych opracowań, są przedmiotem wystąpień pana wojewody na różnych gremiach, nie tylko do pana Do ministra zdrowia, ale też i do krajowych konsultantów, do samorządów, samorządu województwa lubuskiego i samorządów powiatowych. To wszystko też znajdzie swoje odzwierciedlenie i swoje uszczegółowienie w, w raporcie, którego częścią będzie informacja związana z dostępnością i jakością doświadczeń medycznych w województwie lubuskim na szczeblu powiatu, a, a jeśli to się uda, to również nawet i na szczeblu gminy. Jak to się, jak w to wszystko się wpisuje ginekologia i położnictwo, pani profesor?
I to się oblicza wskaźnik umieralności okołoporodowej, który, jak pan wojewoda już powiedział i pan dyrektor, w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwunastym roku w województwie lubuskim wynosił siedem przecinek jeden. I to było bardzo niepokojące, że ten wskaźnik się podwyższył w porównaniu z latami ubiegłymi. Właściwie mogę powiedzieć, że się podwyższył o jeden promil, co jest bardzo niekorzystnym zjawiskiem. Ale tutaj jedna taka jest pocieszająca informacja, że województwo lubuskie znalazło się na pierwszym miejscu, tym korzystnym miejscu wśród pozostałych województw, jeżeli chodzi o umieralność dzieci powyżej dwa i pół kilograma, co też świadczy tutaj o dobrej opiece neonatologicznej. Oczywiście naszym dążeniem, dążeniem moim i tutaj urzędu jest no, obniżenie tej umieralności okołoporodowej i z tego, co obliczyłam, ale to są moje tylko obliczenia, w dwa tysiące trzynastym roku ten wskaźnik umieralności okołoporodowej się obniżył i wynosi sześć przecinek trzydzieści osiem promila. Zaznaczam, że to są tylko moje obliczenia na podstawie dokumentacji wszystkich sprawozdań, które otrzymałam z piętnastu oddziałów ginekologiczno-położniczych województwa lubuskiego.
Czyli proszę Państwa, dwa tysiące dwunasty.
Jest też opracowanie w trakcie, jesteśmy opracowywania informatora dla kobiet ciężarnych. Bo proszę Państwa, w obniżeniu umieralności okołoporodowej muszą też pomóc same ciężarne. Świadomość, no myślę, że tutaj jest też bardzo ważna samych ciężarnych w dążeniu właśnie do poprawy tego, tego wskaźnika. Na całym świecie przecież audyty również polegają na udziale również rodziców. I powiem, że na przykład w Skandynawii, gdzie takie audyty wprowadzono z udziałem rodziców, z udziałem matek, zdecydowanie się obniżył ten Ten wskaźnik umieralności, oko-, umieralności okołoporodowej, stąd też nasze dążenie do opracowania informatora dla kobiet w ciąży, który będzie gotowy, myślę, pod koniec półrocza, gdzieś koło, myślę, że, że w czerwcu. Kolejnym postępowaniem, który ma obniżyć ten wskaźnik umieralności okołoporodowej, są konferencje, które urządzamy dwa, być może nawet trzy razy w roku. Jedna się już taka odbyła, w których powinni i dążymy do tego uczestniczyć również lekarze pracujący w poradni, bo przecież oni obejmują głównie opieką te kobiety ciężarne, kierując później do oddziałów czy do poradni patologii ciąży. I jeszcze kolejnym, bardzo ważnym, czy nie najważniejszym, to jest właśnie analiza tej śmiertelności okołoporodowej, która odbywa się dwa razy w ciągu roku. Tutaj właśnie w urzędzie odbywa się ona z udziałem wszystkich ordynatorów, którzy swoje właśnie niepowodzenia w sensie śmierci wewnątrzmacicznej dzieci czy, czy innych powikłań referują i z którymi te sytuacje się omawia. Są to w tej chwili rozmowy indywidualne i takie będą przeprowadzone w marcu tego roku.